Zbyszek, pomocy potrzebujemy! No. Dziś jestem w Wilanowie, aby zapytać gwiazdy sportu i ekranu, dlaczego przyjeżdżają na bieg po nowe życie. Którego celem już po raz 19 jest promocja trudnego tematu transplantologii w pogodnej atmosferze.
Pogoda nam nie straszna, miało padać, nie pada, każdy szczęśliwy, uśmiechnięty, bo oprócz tego, że się dobrze bawimy, to pomagamy tym, którzy tego potrzebują.
Ja zawsze lubię to zdanie i teraz też chciałem powtórzyć, czego się nie robi dla serca i z serca.
Nie ma deszczu, ale jest zawierucha. Zawsze.
<laughs> Tak.
Jestem pełna, naprawdę pełna podziwu dla ludzi, którzy z nami w sztafecie biorą udział, tak? Ludzie po przeszczepach.
Wiem, że 12 lat bym nie żył.
12 lat nie byłoby pana już z nami.
Na pewno, na pewno.
Jestem w drużynie z Wojtkiem, który już 18 lat obchodzi w zasadzie pełnoletność swojego nowego życia z nową nerką. To są ciekawe doświadczenia, takie budujące i pokazujące, jakie są różne oblicza walki.
Ta nasza medycyna, to wszystko się tak rozwija, że jesteśmy w stanie ratować ludziom życie jedni drugim.
Tutaj osoby z nowym sercem, wątrobą, płucami, nerkami idą na równi z nami, a niektórzy szybciej od nas, którzy jesteśmy zdrowi.
Transplantacja to jest ratunek dla tych, którym medycyna wcześniej nie pomogła.
Czasami zastanawiamy się, co można zrobić dla drugiego człowieka. W bardzo prosty sposób można dać mu szansę żyć. Po prostu.
Warto o tym rozmawiać, dlatego żeby do każdego człowieka dotarło to, że może być dawcą, że może uratować czyjeś życie.
Jako formę duszpasterstwa właśnie propaguję z ambony transplantację, jako taką współczesną formę realizacji przykazania miłości.
Skąd tylu chętnych, aby wziąć udział w biegu po nowe życie?
Bo uważam, że naszą misją, też misją osób publicznych jest propagowanie przede wszystkim takich mądrych inicjatyw, a to jest przemądra inicjatywa.
Bo chcę dać coś od siebie, bo ja dużo dostałem. Dzisiaj mogę pomóc i wcale nie jest wykluczone, że kiedyś o tą pomoc poproszę sam.
Bo po prostu trzeba ludziom pomagać, bo na tym świecie zwanym Ziemią jesteśmy tylko na chwilę, w przelocie.
Bo mam w sobie nie jedno życie i wiele szans na szczęście dla kogoś innego.
Bo chcę, bo mogę, bo wspieram.
Bo kocham ludzi. Bo to nowa szansa.
Wierzę w to, że nasze organy po śmierci ratują komuś życie i że ci ludzie potem żyją pełnią życia przez wiele lat.
Bo chcę, żeby inni również włączyli się w to piękne dzielenie się i dawanie innym szansy do tego, żeby mogli dalej żyć.
Bo wspieram polską transplantologię.
Która naprawdę daje drugie życie. Bartosz Kańtoch, SK.